No, witam was z powrotem. O, jak widzimy, pogoda dopisuje, jak to dziwne we wrześniu. Czemu latem często takie nie było. A jak już mówiłem, jestem w drodze do pracy. Choć trochę późno, jest lekko po 11. <laughs> No, ale takie mam dzisiaj lekko wolne. O. Dzisiejszy temat, jaki chciałem poruszyć. Ostatnio do mnie doszły 3-4 pytania. Nie, nawet chyba więcej. Dotyczące do czego się przygotować, robiąc motovloga. Do czego się na przykład ja przygotowywałem, co potrzebowałem, ile to kosztowało. No to dzisiaj będzie taki właśnie krótki temacik. Koszty motovloga. No zmieni się, no. Dobra, więc tak. Od czego tu zacząć? No to wiadomo od czego. Najpierw potrzebny jest motocykl, co już na pewno większość osób go ma. <laughs> A druga rzecz to na pewno, no wiadomo, nowy kask, a nie przy którego właśnie nie będzie słychać w środku szumu, wiatru. Oczywiście są na to sposoby, na przykład właśnie na mikrofon, różne nakładki czy co. Sam muszę taką zrobić. Słyszałem, że nieraz mi szumi. Najlepiej właśnie pomaga w kaskach przy nagrywaniu, taki podbródek jest pod spodem, co jeszcze wiatr nie wlatuje do środka i od razu nie trafia w mikrofon. A o, wiadomo, wiecznik. Jak mówiłem, to nieprzewiewny. Kolejna sprawa. No to oczywiście kamera. Co z tym akurat na rynku jest wielki, wielki wybór. Jak wiecie, oczywiście mam kamerę GoPro trójkę Blacka. No i powiem, że jestem zadowolony z tej kamery. Ładnie dźwięki się nagrają, wszystko, obraz. Tylko niestety właśnie odchodzi o wydatki. No ale wiadomo, wydatki na kamerę to dla mnie akurat były duże.
<laughs> Wiadomo, ile kamera kosztuje GoPro. Akurat z tym nie... Ja akurat powiem, że nie pożałowałem tych pieniędzy. Jestem zadowolony. No ale w tym momencie jest pełno kamer na rynku, nie wiem, na Allegro, tam gdzieś indziej, innych stronach w internecie, które odpowiadają nieco jakością nagrywania co GoPro, właśnie takie Black trójki. To teraz nie wiem, widziałem teraz już ceny są GoPro za 1200, 1300, nawet więcej. No ale teraz są na przykład kamerki, które są dużo, dużo tańsze. What the fuck? To są kamerki, są dużo, dużo tańsze. I są na pewno, i są też jakościowo prawie że takie same, są nawet lepsze, albo nawet ciut gorsze. No po prostu trzeba wybrać, tak? Długo, długo się zastanawiałem <laughs> przed wyborem kamery. Chodziło też o to, żeby jakieś, nie wiem, części zamienne, jakieś powiedzmy akcesoria do niej. Akurat do GoPro jest dużo akcesoriów. To jest wielki plus, tylko że powiem minus ten, że są one drogie, tak? To jeszcze zależy, gdzie się je kupuje. <laughs> Na przykład powiedzmy ta przejściówka do GoPro, co jest do mojego mikrofonu, w Polsce na Allegro na przykład, ona kosztuje około 89 zł. Plus ten, no, ale <laughs> ja ją dorwałem za niecałe 12 zł prosto z Chin, gdzie przesyłka też za darmo. Tylko jest minus taki, że musiałem czekać prawie miesiąc na nią, no ale za te, no, że zaoszczędzić na tyle pieniędzy, to naprawdę warto. A oczywiście na eBayu. No kolejna rzecz to gdzie tą kamerę przyczepić. Popularne jest właśnie tak jak na boku, ja mam, albo z przodu, przed szczęką. Niestety mój kask nie spełnia tych wymagań, żeby z przodu zaczepić kamerę.
Dlatego jestem zmuszony niestety tylko nagrywać z boku. Nie wiem, może jakoś znajdę. Widziałem sposób, że mogę zamontować kamerę z przodu, montuję jakieś pasy, które przechodzą tutaj przez środek. No myślę, że nie, to myślę, że nie będzie wygodne, a pulstorem <laughs> chyba nie będę raczej domykał, nie będzie mi się domykała szybka, więc po co? No. A widziałem sporo akcesoriów do GoPro, jest dużo fajnych. Ale myślę, że do niektórych kamer są takie same, tylko po prostu ja głupi nie spojrzałem. Po prostu, żeby było z tą kamerą też <laughs> wygodnie nagrywać. Nie, że przy dużych prędkościach lata chyba na boki, ale no, chodzi po prostu o wygodę, tak? No. Panie! O, już mają dostawę. Jeden motocykl? Wcześniej mieli ich sporo, ale to przed ustawą, było ich tutaj sporo i wszystkie zniknęły w ciągu kilku dni. A kolejna rzecz, do czego się przygotować, to na pewno jeżeli chodzi o mowę, rozmowę do ludzi. Powiem wam szczerze, <laughs> że mnie było na początku bardzo trudno. Na przykład pierwszy odcinek, jaki nagrałem, to miałem, słuchajcie, takiego stresa, że... No, to dam cenzurę. A jest straszny cel, bo też wiadomo, trzeba wiedzieć, o czym się mówi, trzeba mówić zwięźle, dokładnie. No tylko po prostu się denerwowałem, że to jako pierwszy film, tak, <laughs> trafi do internetu. No i ludzie zaczną go oceniać, no wiadomo. No i to był największy stres, że tak powiem. Ale powiem, że z odcinek na odcinek idzie to coraz lepiej. Sam to zauważyłem po sobie, no. Jeszcze się czasem zacinam. Zacinam się, ale to też z powodu takiego, że miałem <laughs> za gówniarza wypadek na sankach. Tak, na sankach. Wybiłem kilka zębów. No i ten... No i czasem sobie po prostu powiem, że po prostu no plenię se. No ale mnie to nie przeszkadza. Dalej nagrywam. I powiem, że zauważyłem po sobie, że jest coraz lepiej. A coraz <laughs> lepiej mówię. Że tak mi się wydaje, nie wiem jak wy tak uważacie.
No, dlatego najgorszy na początku jest stres, co mówić, jak to mówić. Jeżeli nie, no są ludzie, którzy są, nie wiem, wiadomo, ogarnięci, na pewno lepiej niż ja. Im na pewno to idzie zdecydowanie, no, by poszło, albo idzie zdecydowanie lepiej, na pewno. A to po prostu mówię, dla tych, co po prostu się denerwują przed pierwszym motovlogiem, nie denerwujcie się, to wszystko na początku minie. Mi minęło, na szczęście. No, a wiadomo, dalsze koszty to tylko to, co władujecie w motocykl. Nie, no, to, co władujecie po prostu w motocykl, czy nawet jakieś tam inne materiały, które macie do obróbki filmu. Ja używam Sony Vegas Pro i używam już tego w pracy. Nagrywam filmy. O, no, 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 no. O nie, tego samego błędu <laughs> kurde nie popełnię. Plus zawsze miejcie ten też plus, że jak nagrywacie, to zawsze to nagrywacie to, co... Tak jak jedziecie, nagrywacie, tak? Okolice, po których jeździcie, nie wiem, okolice, po których jeździcie, czy czy na sytuacje. Dlatego też to jest mieć tą kamerę, nawet jeżeli po prostu do motovlogu. Jezu, teraz będę czekał, się wyrąbałem. Tak, wiem, mogę między autami, ale jeszcze nie jestem za bardzo przyzwyczajony. A, i też po prostu uważajcie na własną jazdę. No mówię, że ja też nie za dobrze jeżdżę. No żeż ty. Ty też nie za bardzo <laughs> dobrze jeżdżę czasem. No nie mam niestety się czym chwalić. Po prostu każdy kto co lubi, tak? A, i też pamiętajcie, że sporo osób będzie się na was patrzyło. Nie wiem, idzie ulicą, chodnika czy coś, sporo ludzi się patrzy. Mam wzrok na... Co on ma tam na kasku? <laughs> No, czasem do niej podchodzą w przychodni, a przepraszam, a po co tam ma to z boku? No kamerę, a po co? No nagrywać, nagrywać własną jazdę, rozmawiać do publiczności. <laughs> No, myślę, że to na tyle z tym dzisiaj. Oczywiście nie zapomnę, chciałem podziękować wszystkim moim widzom. Jesteście już ze mną w liczbie ponad 750 osób. I naprawdę w niedzielę, jak zobaczyłem tę liczbę, Byłem po prostu, no, byłem szczęśliwy, tak? I dalej jestem. Chciałem wam wszystkim jeszcze raz podziękować za to, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że to się po prostu utrzyma. I oczywiście to mnie nakłania do dalszej współpracy, oczywiście z wami. No po prostu dziękuję wam, no. Dobrze, tyle na dzisiaj. Oczywiście musi być pytanie do was. Za chwilę coś wymyślę. O, dobra, takie pytanie. A jakie jest wasze zdanie na temat o kamerze na kasku? Jakie macie? Opowiedzcie w dwóch, trzech zdaniach o kamerze na kasku. Chciałem posłuchać waszej opinii. I dzisiaj się z wami żegnam. Ciao. LewA.